Niestety w dobie pandemii sądy w wielu przypadkach zamknęły swoje drzwi dla publiczności. Osób, które mają prawo brać udział w rozprawach i posiedzeniach jawnych, obserwując ich przebieg. Takie obostrzenia wprowadzono początkowo w ponad jednej trzeciej sądów. Dzisiaj na szczęście po naszej interwencji, po wnioskach, które wysłaliśmy do prezesów sądów, takich sądów, gdzie jest zupełny zakaz obecności publiczności, jest już mniej. Natomiast nadal w wielu sądach są tak poważne obostrzenia, takie utrudnienia, że aż w czterdziestu procentach przypadków nasi obserwatorzy mieli problemy z wejściem do sądu w charakterze publiczności. Konieczna jest zmiana zarządzeń prezesów, które wykluczają obecność publiczności, wprowadzenie rozwiązań, które są w stanie pogodzić ostrożność związana z sytuacją epidemiczną i prawo stron do udziału publiczności, prawo też społeczeństwa do dowiadywania się tego, jak sądy działają. Tak więc najważniejsza jest w tej chwili zmiana zarządzeń, wprowadzenie innych rozwiązań, ale także zmiana podejścia, ponieważ do wielu sądów przeszkodą jest postawa na przykład pracowników ochrony, którzy właśnie mimo zarządzeń, które teoretycznie zezwalają na obecność publiczności, i tak odmawiają publiczności prawa wejścia. Publiczność na sali sądowej służy przede wszystkim kontroli tego, co dzieje się na sali rozpraw. Chodzi o to, aby społeczeństwo mogło samo przekonać się, czy wyroki są rzeczywiście wydawane w sposób bezstronny, czy sędziowie nie podlegają naciskom. Jest to również okazja do tego, żeby się edukować. To jest darmowa edukacja prawna. Jest to również świetna okazja do tego, żeby sędziowie mogli mieć bezpośredni kontakt z obywatelami, zwracać się do nich bezpośrednio w uzasadnieniach i w ten sposób budować swój autorytet, legitymizować swoją władzę. Największym zagrożeniem związanym z obecną sytuacją, czyli zakazami wstępu publiczności do sądów, największym zagrożeniem jest to, że wyroki, które wtedy są wydawane, nie są wydawane w sposób publiczny. Konstytucja natomiast to gwarantuje, czyli publiczne ogłoszenie wyroku w każdym przypadku, nawet w sprawie, w której jawność była wyłączona. Taki wyrok nieprawidłowo ogłoszony może być podważony, może być uznany nawet za nieistniejący. Sąd Najwyższy w podobnych przypadkach, czyli wtedy, kiedy zabrakło tego publicznego ogłoszenia wyroku, właśnie uznawał wyrok za nieistniejący.